Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę wam przecieki związane z nowym odcinkiem. Mamy bardzo dużo informacji i kiedy będzie ten odcinek, dzisiaj się o tym dowiecie, także obejrzyjcie. Moi drodzy, jak pamiętacie, ja ostatnio nagrałem reakcję z tymi dziwnymi zdjęciami, ale to się okazało, że to był troll tego twórcy, bo mu się trochę nudziło i miał gorączkę. <laughs> Więc pamiętajcie, to była ta, słuchajcie, od Lava Clips jest jakby to ten filmik. I słuchajcie, on jakby, to jest troll, nie? Bo wszyscy się śmieją, że G-Man zawsze ma ulepszenia takie, że on dostaje tylko lasery, no to zrobili coś takiego i się śmieją z G-Mana. Natomiast to nie wszystko, mamy człowieka mikrofalówkę. To jest, nie, no to jest, nie, to jest komputer, słuchajcie, to nie jest mikrofalówka. To jest komputer, to jest PC-Man. Bo my mówicie, że to mikrofalówka, ale to nie, mikrofalówka nie ma wejścia na dyskietki czy to płyty CD. To jest człowiek komputer, no że ten starsza wersja, słuchajcie, wy jeszcze nie jesteście za młodzi, to nie kojarzycie takich komputerów. I to oni się pocałowali, nie, wszedł mu do buzi z tego co widzę.
Here is the second video.
I mamy jeszcze kolejne, słuchajcie.
The third video.
Tu oni się całują w ogóle.
The third video.
<laughs> To jest chore.
Where it's a little weird.
Co?
You may be thinking, what the fuck, but it was just a troll by DaFuq. He showed up in voice chat.
Okej. To był troll po prostu. I to z tym całowaniem to jeszcze, słuchajcie, <laughs> no nie wierzę, że coś takiego zrobił. No ale cóż. To był trolek, oczywiście. Natomiast ja chcę wam newsy podać, bo niedawno pojawiła się informacja oficjalna od DaFuq Booma i tutaj jest tak. 30 milionów subów mu wbiło na kanał. Sprawdźmy to, słuchajcie. Rzeczywiście, jak popatrzycie, to jest 30 milionów subów, także nieźle. Moi drodzy, teraz wróćmy do tej wiadomości. Jak widzicie, DaFuq Boom tutaj dziękuję za 30 milionów subów. Dziękuję za subskrybowanie mnie i wspieranie. Teraz, jeżeli chodzi o odcinek 63, data wydania zostanie przesunięta, czyli dzień miał prawdopodobnie już wczoraj się pokazać albo dzisiaj ten odcinek, ale data jest przesunięta. Byłem bardzo chory przez ostatnie dni i nie byłem w stanie fizycznie pracować. Ale teraz czuję się lepiej i będę grindował, tak? Czyli cały czas przysiądę i będę cały czas tworzył. Przygotujcie gaśnicę, ponieważ następny sezon obiecuję, że będzie ogień. Także naprawdę fajna informacja. Natomiast jak widzicie, z powodu choroby DaFuq Boom jest tylko człowiekiem i przez to jakby musi mieć jakiś czas na odpoczynek, musi mieć dzień wolny, czasem dopadnie go choroba, więc musi też wypocząć, żeby mógł pracować. No i słuchajcie, dobrze, że poinformował nas o tym. Wiecie, odcinek powinien być co 5 dni, czyli jak sobie popatrzymy, na to, no to ostatni był odcinek kiedy? Jak sobie sprawdzimy, kurka, to, Wojan, to nie dzisiaj, potem obejrzymy. Mamy tak, 13 września był 62 odcinek, czyli teoretycznie wczoraj, 18 września, powinien się ukazać odcinek 63. No ale z powodu choroby zostało to przesunięte. Bardzo się cieszę w ogóle, że DaFuq Boom jakby wychodzi do ludzi, mówi coś więcej, bo teraz tych przecieków pojawia się więcej, dał nam te trollowe animacje i tak dalej. Natomiast wydaje się, że ten odcinek, myślę, że będzie, dzisiaj mamy 19, więc obstawiam, że 21, 22 być może pojawi się odcinek Skibidi Toilet 63, który sezon, te trzy odcinki, które będą, mają być naprawdę epickie, więc zastanawiam się, no ja się nie mogę doczekać, myślę, że wy również. Jeżeli będzie epicko się działo, to myślę, że będzie co? Będzie walka, dojdzie do walki tytanów i będziemy mieli jakiś plot twist, jakieś naprawdę zakręconą zmianę fabuły, że kamery będą przegrywać. Wydaje się, że zostanie w końcu agent ujawni się albo agenci. Tak mi się wydaje, albo kolejny zupełnie nowy przeciwnik będzie, słuchajcie, bo innej opcji nie ma, no, bo ta seria się wydaje, że nie zakończy. Jakby miała się zakończyć, to po prostu kamery wygrają, tak, i sojusznicy. Natomiast wydaje się, że tutaj będzie tak zwany plot twist z angielskiego, czyli po prostu zakręcenie fabuły totalnie, odwrócenie o 180 stopni. Także myślę, że jest naprawdę niebawem dostaniemy coś mega konkretnego. Z chęcią bym chciał zobaczyć, jakie są wasze oczywiście informacje, jakie wasze teorie, więc dzisiaj je sobie również przytoczymy. No to zacznijmy, słuchajcie, Natalia Byryt. Brod, ja mam teorię, że w 64 i 5 będzie walka tytanów i wkroczy tam Tytan TV Man, a może w 66 pojawi się ulepszony Ninja Cameraman. No właśnie, mamy bardzo dużo rzeczy, które, dziękuję za tą teorię, mamy bardzo dużo rzeczy, które może się stać w tych odcinkach. Jak sami widzieliście, co wam pokazałem, DaFuq Boom zapowiedział naprawdę mega fajne rzeczy, że się będą działy, że ten sezon będzie naprawdę kozacki. I jeżeli tak zapowiada, to myślę, że będzie jeszcze lepszy od powrotu Tytana kamery czy walki G-Mana z Tytanami. Także słuchajcie, mamy tak. Rzeczywiście, tak jak Natalia wspomniała, może być, mamy tak, walkę Tytanów, może pojawić się również Cinema Man, może pojawić się Plunger, może pojawić się Simp, zakochany kameraman, może się pojawić agent, ujawnić, może dojść do walki, obstawiam, że na 100% to walka będzie i może coś się stać totalnie nieoczekiwanego. Także naprawdę jest dużo możliwości. Predki. A i moja teoria brzmi, że część ludzi zostali przemienieni w kamerę, a druga część w toalety, bo w odcinku czwartym można zobaczyć, że ludzie, którzy siedzieli przy stole, zamienili się w Skibidi Toilet.
Tak, zgadzam się. Na pewno jest to potwierdzone. Na 100% wiemy, że część ludzi zamieniło się w Skibidi Toilet. Natomiast nie mamy potwierdzone tego, że kamery są zamienione. Mamy takie spekulacje, o które wam wymieniłem, że część ludzi może być zamienionych w kamery. Natomiast to nie jest jeszcze potwierdzone, dlatego to też są takie nasze teorie. Dużo o tym na ten temat mamy przecieków, takich znaczy poszlak. To nie są jakby takie aż totalnie dowody, które by sprawiły, że możemy z jakimś tam prawdopodobieństwem graniczącym z pewnością, że coś takiego jest. Natomiast tak, mamy te w poprzednich odcinkach widać było, że te jednostki, te kamery, głośniki miały elementy ludzkie. Potem to zanikło. Widzimy też naprawdę, już to wymieniałem zresztą w poprzednim odcinku, to nie będę tego przytaczał, ale jest pewien dużo poszlak, że być może doszło do takiej podmianki. Titan Speakerman Skibidi Toilet 1. Moja teoria o kamerach. Pierwsza, po przybliżeniu ta krew jakby czarna, więc może to być olej, ale trochę mało prawdopodobne, tak jak... No także, słuchajcie, widzicie, to może być olej, albo może być też rzeczywiście jakieś osocze ludzkie. Teoria druga, może ludzie chcieli być odporniejsi niż Skibidi Toilet i zamienili się w kamery, głośniki i TV, aby chronić innych i stworzyli roboty, zastępując ludzi. Myślę, że to było na siłę zrobione, albo w sensie, że ludzie nie spodziewali się tego, jeżeli już by miało być zamiany. To nie było świadome moim zdaniem. Także teraz pytanie właśnie tak naprawdę, która strona jest dobra, a która zła? Moi drodzy, to by było na tyle. Sprawdźcie moje kolejne odcinki. Trzymajcie się.